Sponsorem programu jest firma Anabo, najlepszy salon samochodowy w mieście. Sprawdziłem i polecam. Przemysław Zamojski.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Na sportowe emocje zaprasza właściciel sklepu internetowego denley.pl.
Koszykarze Stelmetu po dwóch zwycięstwach w Zielonej Górze do Gdyni udali się, aby dopełnić formalności, jednak w te formalności wkradł się błąd. Zielonogórzanie przegrali w środę pierwszy mecz z Asseco 70-73 po dogrywce i misję trzeba było dopełnić w piątek. Na szczęście udało się i to w znakomitym stylu. Stelmet pokonał Asseco 75-49 i jako ostatni zespół melduje się w półfinałach Tauron Basket Ligi. Tam czekała już na niego Rosa Radom. A dzisiejszy odcinek Timeoutu zaczynamy od transmisji meczu Stelmetu z Asseco w pubie Barcelona, gdzie oglądaliśmy ten mecz z zielonogórskimi kibicami. Jan Ratajczak, zapraszam. Środową porażkę Stelmetu zielonogórscy kibice potraktowali jako wpadkę, jednak każdy liczył na rehabilitację w meczu numer 4 i przypieczętowanie awansu do półfinału.
Zrobili sobie relaks za duży chyba. Chyba tak, chyba chcieli odpocząć nad morzem. No i tak to wyszło teraz, nie? A teraz miażdżą, pokazują, co w końcu potrafią grać.
Wydaje mi się, że chłopaki chyba chcieli zaczerpnąć jodu nad morzem i troszeczkę odpocząć, ale dzisiaj cisną po całości.
Wyrozumiałość uzasadniona, a dobre nastroje fanów zostały podtrzymane. Biało-zieloni nie zamierzali bowiem wracać z serią do Zielonej Góry, o czym szybko przekonali się gracze Asseco. Gdynianie nie mogli trafić do kosza przez ponad 8 minut, a Stelmet zbudował 21-punktową przewagę. Zielonogórzanie zdystansowali rywala, a uzyskiwane prowadzenia 14-1, później 21-3 i 25-5 zasługiwały na uznanie. Wygrana 28-7 w pierwszej części meczu była wynikiem wysokiej 59% skuteczności i 5 trafień z dystansu. Asseco z dwoma trafieniami z gry nie było w stanie utrzymać kontaktu z szalejącym rywalem. Żółto-niebiescy w drugiej odsłonie nieznacznie polepszyli 10% skuteczność i po 16 minutach przekroczyli barierę 10 zdobytych punktów. Zielonogórzanie zabarykadowali dostęp do własnego kosza, a na dokładkę gospodarze nie radzili sobie na dystansie. W całym spotkaniu zanotowali zaledwie 3 trójki. Druga kwarta zakończyła się remisem po 11, ale mecz wydawał się już rozstrzygnięty.
Powinni się zrehabilitować kibicom, którzy chcieliby już oglądać finały i półfinały.
Jak się ma 20 tam czy 20 parę punktów przewagi, to bym sobie życzył cały sezon, żeby tak siadło.
Jesteśmy już w tym półfinale po tej drugiej kwarcie.
Myślę, że tak. No, jest taka przewaga, już chyba nie pozwolą, jak ostatnio 17 punktami prowadzili i w ostatnich dosłownie no, 2 minutach roztrwonili tą przewagę.
Kibice powoli mogli szykować się do świętowania awansu do półfinału, jednak nie dawała o sobie zapomnieć środowa potyczka i utracona przewaga 17 punktów. Zespół Saszo Filipowskiego też pamiętał o wpadce i nie zamierzał tego powtórzyć.
Takie życie zrobiono, że każdy, że kiedyś musimy się trochę wydać więcej. Nie? Dobrze powiedziałem? Nie? Przepraszam. A, nie, musi, nie. Kurzyć, kurzyć. Kurzyć, tak, kurzyć. Przepraszam, kamerę.
I właśnie to wkurzenie, sportowa złość pozwoliła biało-zielonym dopiąć swego. Asseco przez blisko 4 minuty drugiej połowy nie mogło trafić do kosza. Stelmet dalej był skoncentrowany na swoim celu. Nie przeszkodziła mu nawet seria Gdynian 8-0, która zmniejszyła jego przewagę do plus 15, a sytuację dwiema trójkami naprostował Aaron Cel. W ostatniej kwarcie siódmy zespół rundy zasadniczej żegnał się z rozgrywkami, a zielonogórzanie pełni szczęścia celebrowali awans do półfinału. Kolejne trójki powiększyły przewagę do 28 oczek i ćwierćfinał można było uznać za rozstrzygnięty.
Trener Saszo powinien stawiać od początku. Twarda obrona, Asseco też zawsze gra obroną i tak wygrywa mecze. No i dzisiaj to była widać różnica w tych klasach między dwoma drużynami.
Nie widziałem pierwszej kwarty, która była ponoć wielkim crashem w wykonaniu naszego zespołu, ale później już jakoś to się wyrównało, no ale dowieźli do końca. I bestia rządził, jak zwykle.
Mamy półfinał?
Mamy w garści półfinał, finał i mistrzostwo.
Ostatnich półfinalistów przywitano dzień później w Zielonej Górze. Koszykarze Stelmetu inaugurowali tygodniową przerwę w rozgrywkach dniem wolnego, który po części spędzili ze swoimi fanami. Spotkanie było elementem akcji prosto do kosza, w ramach której promowano występy biało-zielonych w playoffach 2015, a także limitowaną serię kart z wizerunkiem całego zespołu. Przy okazji spotkania z zawodnikami można było skompletować kolekcję i oprawić ją w bezcenne autografy.
Dzisiaj właśnie zbieram autografy i może będzie opcja zalaminowania.
Będzie jakaś gablota specjalna w domu, bo to na pewno będzie miało wartość, ale gdzieś za kilkadziesiąt być może lat nawet.
W domu wisi już koszulka ze złotego sezonu, a karty pójdą pewnie do szuflady i będą przechowywane dla syna.
Asy Saszo Filipowskiego wzięli udział w zabawie z kibicami, którzy nie szczędzili pytań o serię z Asseco, szczególnie o mecz w Gdyni. To co się stało takiego w tej ostatniej kwarcie, W której no straciliście dość wysoką przewagę?
No przede wszystkim myślę ilość strat, bo to był główny czynnik, który po prostu pozwolił na to, że Gdynianie wrócili do gry i doprowadzili do dogrywki i w tej dogrywce okazali się od nas lepsi, także myślę, że troszeczkę też słabo graliśmy fizycznie, nie byliśmy tak agresywni, nie wywieraliśmy takiego nacisku, jakbyśmy sobie tego chcieli. No i postanowiliśmy poprawić się w kolejnym spotkaniu.
We play three-quarter good game. We was up 16.
W środę zagraliśmy trzy dobre kwarty, mieliśmy przewagę 17 punktów i chyba za bardzo się zrelaksowaliśmy, co kosztowało nas porażkę.
After we relaxed and we lost the games. But good I think that after we react that game, we prepare good for fourth game, and from the start of the game we showed them that they don't have chance on that game.
Ale dobrą rzeczą jest to, że odpowiednio zareagowaliśmy. W piątek daliśmy Asseco do zrozumienia, że nie ma z nami szans. Agresywna obrona była kluczem do zwycięstwa.
We play really good defense, what was key, and we led them on like 45, 50 points, and this was key to the win.
Dzięki barykadzie, jaką ustawiliśmy, zatrzymaliśmy rywala poniżej 50 punktów.
Asseco to podobnie jak w poprzednim sezonie ćwierćfinałowa przeszłość. Teraz czas na radomską Rosę. W półfinale spotkają się dwie najlepsze defensywy ligi. Stelmet w 34 meczach tracił średnio 69,85 punkta, z kolei Rosa blisko 70,5 punkta.
Myślę, że spotkają się na pewno dwie drużyny, które grają bardzo dobrze w defensywie i tutaj będzie przede wszystkim ten akcent, jak kto będzie grał w obronie, ilość akcji uda mu się zatrzymać, to myślę, że ten będzie górą. Przede wszystkim musimy ograniczyć Gibsona i Taylora, to są takie dwa motory napędowe Rosy Radom.
Sometimes you need a loss to kind of wake you up, and I think that's what it was. And we have our identity.
Czasem potrzebujesz porażki, żeby się ocknąć i tak właśnie było z nami. W piątek odzyskaliśmy nasze prawdziwe oblicze i mogliśmy iść naprzód.
Now we have a game to look at and see, what we must do going forward. We showed some heart.
Pokazaliśmy serducho do walki, graliśmy z pasją i ogromną energią.
We played with a lot of passion and a lot of effort and a lot of energy, and sometimes you must fight.
W końcu to play-offy. Na tym etapie nie ma zwycięstw za darmo.
It's the playoffs.
Z tym przekonaniem wyeliminowaliśmy Asseco i trzeba to powtórzyć w serii z Rosą.
Nobody's going to give you anything, and we did that last game. It was really good for us.
To będzie ciekawa rywalizacja.
Well, I think it's going to be a good series. We have home court advantage, so we urge our fans to be there, be loud, and support us as they've been doing all season, and go out there and play our hardest.
Mamy przewagę własnego parkietu, przy którym dopingują nam wspaniali kibice. Jeśli zagramy tak jak w piątek, będą cieszyć się z nami po zwycięstwie, bo ciężko będzie nas pokonać.
And if we play like we played last game, it'll be very, very tough to beat.
W tym sezonie obie drużyny w bezpośrednich potyczkach zdołały obronić własne hale. Na terenie neutralnym lepszy okazał się Stelmet, który pokonując Radomian w Gdyni zdobył Puchar Polski. Zielonogórzanie zastanawiają się, jaką taktykę na półfinał szykuje Wojciech Kamiński. Z pewnością po wiedzę nie sięgnie do kapelusza, a z pomocą przyjdzie sen.
Słynie z tego, że tam gdzieś mu się coś śni i czasami to później się ziści na parkiecie, ale mamy nadzieję, że gramy teraz tu pierwsze te spotkania u siebie, przed własną publicznością. Mamy nadzieję, że kibice też dopiszą i będą nas wspierali tak jak przez cały sezon wspaniale i pokażemy się z dobrej strony i mamy nadzieję, że uda nam się wygrać to pierwsze spotkanie otwierające tą półfinałową rywalizację.
Stelmet w ostatnim meczu ćwierćfinałowym zapisał rekord obrony, tracąc zaledwie 49 punktów. Poziom defensywy będzie trzeba utrzymać na mecze z Rosą, która czekała w półfinale na Stelmet po dość niespodziewanie szybko zakończonej w trzech meczach rywalizacji z AZS-em Koszalin. W drugiej parze o finał z Energą Czarnymi Słupsk zmierzą się mistrzowie Polski. Pierwszy mecz półfinału w Zgorzelcu 14 maja. Dzień później w hali CRS biało-zieloni rozpoczną grę o finał z szóstym zespołem rundy zasadniczej. Kolejne spotkania w niedzielę i środę. Wszystkie rozpoczną się o 20. Stelmet wyeliminował Asseco Gdynia i melduje się w półfinale. Pierwsze spotkanie z Rosą Radom już w piątek, a my dla Was mamy konkurs po 3 bilety na każdy z pierwszych meczów półfinałowych Stelmetu Zielona Góra. Jeśli chcecie wygrać wejściówkę na mecz w piątek, w komentarzach pod dzisiejszym odcinkiem piszcie prosto do kosza w piątek. Jeśli zamierzacie wybrać się na mecz w niedzielę, w komentarzu wystarczy wpisać prosto do kosza w niedzielę. Ale zanim wybierzecie się do Centrum Rekreacyjno-Sportowego, wybierzcie się do sklepu Kibica tutaj przy szosie Kisielińskiej. Właśnie w tym sklepie można już zakupić specjalną, limitowaną edycję koszulek na tegoroczne play-offy. Właśnie tak ona wygląda. Są dostępne dwa kolory, biały i zielony. Koszykarze Stelmetu na pewno będą gotowi na półfinały. Bądźcie także i wy. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia za tydzień.
Sportowych emocji dostarczył właściciel sklepu internetowego denley.pl.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Ja jeżdżę z najlepszymi. Polecam Anabo. Sam sprawdziłem. Przemek Zamojski.